Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj e, ho, dalej Hollow Knight. Już tak dziś od miesiąca. Jezu, nie, nie wiem, kiedy ten odcinek będzie wstawiony, ale tak dosłownie, dosłownie gdzieś od miesiąca ja nagrywam Hollow Knighta ciągle. I od miesiąca, od miesiąca wstawiam. I nie, teraz dalej w górę. Tutaj nie ma przejścia. Albo jest przejście. Tak, jest przejście. Okej, i tutaj w lewo. Dobra, widzę. Dlatego jak tam przejść? Jeszcze nie wiem. Okej, już wiem. Okej, no i jeszcze jeden tam wyżej. I chyba będą już te ostatnie, tak mi się wydaje. No dawaj, no. Aha. Czemu to jest jakieś przejście, co? Nie no, to jest jakieś przejście po prawo, ale dobra. To mnie teraz nie obchodzi. Nie, w prawo. Aha. No i od razu hałas. Okej, jak będzie przejście w prawo, to idę w prawo. Znaczy jeszcze nie teraz. Tylko najpierw do góry i dopiero potem w prawo. Ła! Okej, i teraz do góry. Teraz jak pójdę do góry, to przejście, przejście w prawo. Ło! No to jest save był. Aha, tutaj nie ma przejścia. No ekstra, no normalnie ekstra. No co? Okej, tak jak mówiłem, pierwsze przejście w prawo. Um, Okej, ale muszę pójść normalnie, nie mogę się tak po prostu wspiąć.
Aha. No, no to nie pytam. Okej, i tutaj coś jest. Czekajcie. Bo Divnes lubi kopia. To jest kopia. To jest kopia. O, to jest prawdziwe. No, nawet dostałem achievement. Aha, nie da się tak. <laughs> Okej, to jest przejście. Co ja w sumie myślałem, że no co, on do góry się odbija? Bo ja nie zdążyłem się obrócić i go walnąć. Aha. No, teraz do góry tutaj. Wszyscy tam spadli. I tak, teraz tutaj wyjdę, co nie? A. A tutaj to w ogóle było zamknięte. No, a to teraz po prostu tam do góry. Wejść. Nie musiałem tędy iść, ale... Co mi tam? No dobra, szybka teleportacja. Aktualizacja mapy. I teraz jedziemy do Dave Mode.
Tam dalej ten złot jest jeszcze, ja nie mogę. Tutaj tylko dasz. Okej, nie oberwałem na szczęście. Oni są wszyscy. Okej, coś wyrzucił. Okej, teraz sobie chwilę poczekamy. Ej, skąd on ma tyle dzieła, naprawdę? Bo to jest... To jest niepokojąca ilość, ja, według mnie, wiecie? Ale bo tak sobie już zaczynają się bagować, ile tego jeszcze? To jeszcze nie koniec? Ile tych, tych rzeczy wyrzuciłeś? Ja na nie mówię o ci, mówię o tych błyszczących się. Wyobraźcie sobie, sobie sobie, jakbym teraz wyszedł stąd. To przecież byłoby takie marnotrawstwo. Nawet tutaj zaraz powstanie solidna, czarna linia. Okej, ostatnia rzecz. Pięć tysięcy. Ale cztery rzeczy są. Po pierwsze, blady kruszec. Czy mam trzy? Tak, mam trzy. Tutaj mamy pieczęć. Tutaj mamy bożyszcze. I tutaj mamy elegię motyla. No, to ja sobie stąd teraz pójdę. Okej, uderzę to od razu. Ale nawet do tego kowala jeszcze pójdę. Okej, nie udało mi się tak przejść. Aha. No, Dash Master tym razem akurat przeszkodził trochę. Czy ja mam naprawiony ten? Tak, mam naprawione wrażliwe serce.
No tak.
Velmi Artred. Morrison Gia Velmi Artred. Kachale Liasoki. Helma Delka.
No, trzynaście i pół tysiąca. Zaraz trochę stracę na pewno na kowalu. Ale będzie się, ale opłaca się. Bo to już będzie maksymalnie ulepszony nail. No i dobra.
Ah, Lunjo Stenya.
Hmm, obróciłeś. Widzę, że przyniosłeś trochę bladego kruszcu. To rzadki, solidny metal. Daj mi ten kruszec i trochę dzio za fatygę, a ja w zamian przykuję twoje ostrze, by było jeszcze mocniejsze. cztery tysiące to ja myślę, że jakieś dwa, dwa i pół tysiąca, ale to cztery tysiące aż, dobra.
Dunsha.
Jak sobie życzysz, zabieram się do pracy.
Garadel Arkani.
Gotowe, przykuwanie nieukończone. Twoje ostrze jest teraz o wiele mocniejsze niż wcześniej, nie znajdziesz drugiego tak mocnego. Ja, jedynie, jedynie w twoim ostrzu byłem w stanie dostrzec taki potencjał. Nareszcie jestem świadkiem majestatu nieskalanego ostrza. I pomyśleć, że ta chwila nadeszła tak szybko. Ja muszę wyjść na chwilę na zewnątrz. On został nawet nie kowadło nie wziął.
Ah, Lunjo Stenya.
Teraz, gdy już wykułem nieskalane ostrze, moja praca w tym życiu dobiega do końca. Moim jedynym pragnieniem jest teraz zobaczyć i poczuć to ostrze na własnej skórze. Błagam cię, zetnij mnie w ostatnim momencie życia. Pragnę zasmakować potęgi tego wyjątkowego ostrza. Po tym wszystkim, po całej tej hajówce, czyżem na to nie zasłużył? Czy jest coś... Nie pamiętam, man jak Mangetsu go zestrzelił i że on umarł, ale nie tym, ale nie w ten sposób, jak chciał. Przypomniałem się teraz. Dobra. A no tak, jest tutaj już. Kiedy na spoczynku. Lecimy szybko, bo nie ma czasu do stracenia. No co, co się dzieje?
Ach, wojowniku, wróciłeś, pozwól, że przyjrzę twojemu o ostrzu snów. Ostrze snów błyszczy tak jasno. Mieści sobie już tysiąc dwieście esencji. Spoglądając w nie, widzę tyle wspomnień wpatrujących się we mnie. Tyle wspomnień pragnących być zapamiętanymi. Nikt z nas nie będzie żył wiecznie i dlatego pragniemy, aby ci, którzy żyją po nas, pamiętali nas. Zatrzymaj coś w swoim umyśle, a będziesz, a będzie żyło razem z tobą, ale zapomnij o tym, a zniknie na zawsze. Oto jedyna śmierć, która ma znaczenie. Hmm, tak powiadają, ale dość już tego gadania. Weź ten jelich i wróć do mnie z tysiąc pięćset esencjami, juszej. O, sekretne jajo. To mogę pójść pytać. Tak, myślałam, ponad tysiąc pięćset esencji. Ostrze snów jest bliskie. Tak bliskie pełnego przebudzenia. Kontynuuj swoją krucjatę, wojowniku. Nie wiem, co z tobą kieruje, ale co pcha cię naprzód. Jednakże gdy zbierzesz tysiąc osiemset esencji, będę tu na ciebie czekała. Weź tę nagrodę, niechaj doda ci sił i pomoże zbierać esencję tego świata. O, maskę dostałem. Tak, nadszedł ten czas, os ostrze snów, jak i ty sam, wojowniku. Już czas, byście oboje się przebudzili. Esencja, którą zebrałeś, nadzieja, która nadal istnieje w tym starym królestwie. Czysty potencjał, niechaj przeniknie przez twoją duszę i połączy się z ostrzem snów. Unieś się do góry, wojowniku, przebudź się. Przebudź się chyba je, bo, albo się. Przebudzono ostrze snów. Aby uderza ci ciąć ostrzem. Ostrze snów zostało ulepszone, potrafi włamać się nawet do najbardziej chronionego umysłu.
Kuna Watu.
Ach. Ach, ach, tak. Od teraz żaden sen nie będzie w stanie się przed tobą ukryć. Będziesz w, te, w stanie zaglądać do najmroczniejszych miejsc. Musisz jedynie znaleźć odpowiedni wyłom. Co zamierzasz zrobić tak wielką mocą, wojowniku? Czyje wspomnienia zamierzasz przechwycić? Hach, czyń wszystko, czego zapragniesz. Moja obietnica została spełniona. Niechaj zbrodnie mojego plemienia zostaną zapomniane w czasie, tak jak wszystko inne w tym królestwie.
Ah.
Okej, jak będę miał dwieście, dwa tysiące czterysta esencji, to do nie wracam jeszcze. Ale na razie nie planuję tyle zdobywać, więc e, ukryta stacja. Jak nie zmienię, to nie wytrzymam. Nie, nie przejdę dalej. Teraz zdejmuję sobie, zakładam sobie long naila. Elegii nie w sumie mogę wam pokazać nawet elegię. Lecimy. Najbardziej chroniony umysł. W sensie to jest chyba jedyna rzecz, która wymaga przebudzonego Limnaila, wiecie? Czekaj, a tam, a tam nie było niczego z drugiej strony? W ogóle to jest takie samo wejście jak... Jak do, do tej hali bogów.
On też bije pod, o dwa, więc trzeba uważać. Biały pałac. No z większej odległości teraz mogę uderzać przy maksymalnym, przy maksymalnym życiu. No ale w pewnym momencie zmienię sobie już zestaw, bo nie będzie mi potrzebne podbicie. Tylko będzie trzeba już pod życie brać. Pod pasywne leczenie. Dobra. W ogóle jaka, jaka istota w środku siedziała? Co, co to jest? Em, dobra, teraz tutaj. Czasami w tym pałacu trzeba się zastanowić, gdzie trzeba iść. Ale tak to jest dobrze. Takie niezbyt spotykane w tym miejscu przejście. No może po prostu w dół trzeba. No, no tak, w dół, ale co potem? Ja chyba poszedłem z... A no, tak nie, tutaj nie ma też mapy, zapomniałem. Ja chyba za daleko poszedłem, tak mi się wydaje. A jednak nie. No, a chociaż ta mina jest ciekawa akurat. Ale ten taki dźwięk. Jakby, jakby się... Mm, w sumie nie wiem, do czego to porównać. Nie mam trafnego porównania w głowie teraz. No sorry. Ale do dziennika potrzebuję. I co tam? Tam nie mogę wejść? Nie, na pewno się tam da tam wejść. No bo to z większej wysokości. No ja to... No, nie, od razu tam pójdę. Czemu to... Czemu to ich zabija? A, to jest ten... A, czyli to jest... To, czyli też już zaczynamy bezpośrednio parkour. Tam, tam, tam to było tylko rozgrzewka. No, trzeba kompletnie tutaj zmienić. Bierzemy teraz tak, to, to. Deep Focusa można sobie wziąć. I Gibson myślę. Jeszcze jak patrzę, czy coś innego. Nie, nic innego nie przy... Nie opłaca się.
No. A z nich nawet nic nie wylatuje. A, i ma, jak się czyta w myślach chyba wtedy, gdy jest dusza. Za dużo pił jest tutaj. W tym pałacu. A tutaj muszę przedaszować bardziej, dobra. Okej. Ja sobie jeszcze tutaj odrodzę. A bo ja mam za... dwie przecież sobie leczę na raz. To zmarnowałem duszę w zasadzie. Czy jak ja im przeczytam już jak to otrzymuję? Tak, będziemy czekać tu królu. Będziemy czekać królu. Jak to wygląda tam niżej. Choć ten, ten znak dumy to mogłem sobie akurat wziąć. Może czasem nawet przydaje. Bo czasami łatwiej się odbić, jak ma się większy zasięg. No ta piła tak szybko tutaj lata, że naprawdę. Ech, kolejna. Ma nie wiem co ja w sumie co ja robię nawet. Aha. To mi to przyjechało. Aha. Teraz to ja sobie odrodzę już te maski. Niech to się tylko uleczy. Dobra. Muszę tam bezpiecznie wchodzić. Aha. Ekstra. I co to jest? A to jest dusza. To nie, nie, nie potrzebuję. Czy na tej platformie chyba byłem bezpieczny do tych pił. Też ważna uwaga. Niewidzialny dash nie działa na te piły. W sensie, niewidzialny dash tutaj poza tymi strażnikami to chyba na nic nie działa. No okej. No wiedziałem, że zanim ja się uleczę, to już to, to się odnowi. Kurde. A było blisko. Znaczy było dobrze, bo jeśli było blisko, to już inna sprawa. Ta biła już po mnie przyjeżdżała w zasadzie.
Myślałem, że szybko pójdzie, a to następny etap jest szybszy. Nie to. Zapomniałem, bo tego nie, tego fragmentu tak się nie da się jeszcze raz przechodzić. Um. Aha. Ekstra. Dobra. Nie tutaj trzeba tym Crystal Dashem. No tutaj jeszcze poczekam chwilę, aż nowa piła będzie. Dobra. W zasadzie, jak ma się tego Hive Blooda, to te dwa dodatkowe serca nie są potrzebne. Więc je sobie z... A nie, nie opłaca. W ogóle czterech charmów mi brakuje i będę musiał sprawdzić jakich. No i tutaj jest wejście. No tutaj na razie nie mogę wejść. Okej. Kurde. No, to było w ogóle bez sensu. Niech mi się to odrodzi. Dobra, udało się. Tutaj trzeba uważać, bo jak się widzi te takie paski, to prawdopodobnie po tym pasku jeździ piła. Jak widać. Aha, za wysoko skoczyłem. No, <laughs> już tutaj.
Okej. To niczego nie ma, to jest po prostu taki widok. No nie. Aha, nie zdążyłem. Jak to na, na dole wygląda? No tutaj trzeba zejść. Niepodważalnie. Tam też jest... Aha. Nie wiem, dlaczego to takie wgłębienie, ale tutaj ogólnie mają... W tym pałacu mieli jakiś... Jakiś koncept z tymi wgłębieniami chyba, bo... Naprawdę te wgłębienia no tak czasami są niepotrzebne, że, że to szok. Jak? Gdzie ja tam muszę przejść? Aha. No, już widzę, że można sobie też tutaj przejść inaczej. W zasadzie tak była planowana droga z tego, co widzę. O kurde. No, te piły to już w ogóle po niczym nie jeżdżą, po prostu jeżdżą sobie. No ja się uleczę. Aha, bez sensu. No teraz to już w ogóle bez sensu było. Bo... No idealnie przed nosem mi przyjechała ta piła. Czemu ja się tutaj nie mogłem już zespić? A dobra, to ja miałem przyjść. Czekajcie, czy tutaj... Czy tutaj ja mogłem sobie skrócić tak po prostu drogę? E, chyba jednak nie.
No, ty, ja tam na dół muszę zejść, okej, to wszystko wiadomo. To ci mieszkańcy to jest, jest chyba nieskończone źródło duszy. Będziemy czekać chwilę. Wchodzi na to, że jedna piła tam dalej jeździ, dokładnie. No i... Okej, to jest cykl na dwa. Okej. No te piły często nie sięgają do tych ścian, więc można tak, tak zrobić. Jakbym tej dźwigni nie kliknął, to bym się wku- wkurzył. Okej, to teraz przechodzimy już do tej bardziej luźnej części. Będziemy przechodzić, ale... Ławeczka. No widzowie, jeszcze na razie z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku.